Trzymamy kciuki i życzymy powodzenia już od poniedziałku w nowym sezonie Orlen Ligi.
Twoją wiodącą dyscypliną jest raczej piłka nożna, ale dzisiaj udowodniłeś, że w siatkówce też się bardzo dobrze czujesz.
Nie, na, na pewno nie. No, znaczy pewnie jakieś takie bardziej doświadczenie sceniczne niż znajomość siatkówki, chociaż ja, kiedy pracowałem w telewizji w Katowicach, też mieliśmy bardzo taką dużą grupę dziennikarzy, którzy zajmowali się siatkówką, Bolesław Sader czy Janusz Uznański, więc w zasadzie mi trudno było robić materiały typowo siatkarskie, ale pamiętam, że byłem na meczu Dick Black Andrychów ligowym, nie pamiętam już z kim. Jeszcze Małgorzata Glinka grała wtedy, więc musiała chyba bardzo młodo zacząć, albo jest cały czas bardzo młoda, bo ja miałem wtedy, nie wiem, dwadzieścia kilka lat, ona musiała mieć chyba szesnaście, więc gdzieś te materiały z siatkówki robiłem, natomiast to była zawsze to dyscyplina, tak samo jak w Polsacie, obsadzona przez ludzi, którzy się na tym znają dużo lepiej niż ja, bo futbol to była moja pasja zawsze, a w siatkówkę ani nie potrafię grać, ani się na niej specjalnie nie znam i też rzadko ją oglądam tak naprawdę. Mimo że kilka meczów Mistrzostw Świata sobie gdzieś tam obejrzałem, ale wydaje mi się, że tego futbolu jest na tyle dużo, że czasem po prostu ciężko jest znaleźć czas na inne dyscypliny, chociaż złapałem, myślę, że fajny kontakt z dziewczynami, także ten pierwszy mecz na pewno z B K S-em Aluprofem w telewizji zobaczę, tym bardziej, że w mojej telewizji jest ten mecz, także będę trzymał kciuki za, za M K S-em. Ile zawodniczek w pierwszej szóstce może przebywać na boisku w jednej minucie? No pomyliła się o jedno, ale przyjmiemy tę odpowiedź. Sześć zawodniczek. Wielkie brawa!
Ile trzeba czasu poświęcić, żeby przygotować się do prowadzenia takiej prezentacji?
To znaczy, ja nie wiem, jest tutaj wszystko zależy od tego, kto, kto to przygotowuje. Tak, jeżeli mam fajne informacje i dobrze napisany scenariusz, to ja sobie go gdzieś tam później ubarwiam i sobie wkładam jakieś swoje elementy, więc to pewnie nie jest kwestia czasu, to jest kwestia jakiegoś pomysłu, bo do wszystkiego trzeba mieć pomysł w, w każdej pewnie pracy, którą się wykonuje, poza jakimiś tam typowymi pracami fizycznymi, więc każda praca, która wymaga jakiegoś tam wysiłku umysłowego, to, to jest znalezienie jakiegoś pomysłu, a potem jeżeli ten pomysł jest, tak jak z pisaniem książki, no jeżeli ktoś ma pomysł, to siada i pisze, jak nie ma, to nie siądzie i nie napisze, więc jakiś pomysł tutaj był, ja go tam lekko zmodyfikowałem i, z, i tyle, no także to nie, to nie jest jakby kwestia, poza tym jak jest fajne tworzywo, to jest najważniejsze, są fajne zawodniczki, fajny prezes elokwentny, z którym można pożartować, mm, dobry trener, który zawsze mówi ciekawie, bo ci trenerzy z zagranicy mówią nie tylko dlatego ciekawie, że mówią w innym języku, ale mają coś, mają coś do powiedzenia. To absolutnie nie jest jakiś pstryczek w kierunku polskich szkoleniowców, ale, ale coś w tym jest. Także jak jest fajne tworzywo, są fajni ludzie plus publiczność, która współpracuje, to taki program układa się sam.
No właśnie, tak na koniec, e, jak się podobała ogólnie tak ta cała prezentacja, się publiczność, siatkarki, jak wrażenia tak ogólnie?
Ja, ja powiem szczerze, jestem zbudowany zawsze, że kluby te powiedzmy nawet mniejsze i nie tak bogate jak Legia Warszawa, Lech Poznań, mówię tutaj o piłce, robią prezentację, bo to jest, bo to jest fajna sprawa.
Ja sobie ostatnio nie przypominam, żeby Legia Warszawa miała prezentację jakąś, więc y, można to zwalać, że nie ma czasu, że nie ma miejsca, że sezon, że mecze, że wyjazdy i tak dalej, i tak dalej, ale to też jest ukłon do kibiców jakiś i, i fajnie, że są szaliki, że są jakieś nagrody, że każdy sobie może zrobić, <clears throat> przepraszam, zdjęcie ze swoją ulubioną zawodniczką, bo tutaj jednak parę gwiazd jest naprawdę. Nie myślę tylko o Lence czy, czy, czy o Magdzie, która jest drugim trenerem, ale no, poczytałem trochę o tych zawodniczkach, które przyszły, to jak mówią w Stanach respekt, a jak mówią w Polsce szacuneczek. Także skoro tutaj takie zawodniczki, tak utytułowane, mające na swoim koncie tyle sukcesów, przychodzą grać siatkówkę, to świadczy o tym, że ten klub naprawdę idzie w dobrym kierunku.